Posiadamy w ofercie również markę Revizoom, która daje rozwiązanie bardziej ekonomiczne, w zależności od tego, jak skonfigurujemy nasz zestaw. Mamy do dyspozycji oczywiście monitory 10 bądź 7-calowe, oczywiście z funkcją Wi-Fi, z możliwością odbioru naszych połączeń na smartfona. Połączenie na smartfona odbywa się poprzez też również dedykowaną aplikację. Jest to aplikacja Tuya, pewnie niektórym bardzo dobrze znana. W zestawie oczywiście otrzymamy też bardzo czytelną instrukcję połączeniową, więc jeżeli jesteście majsterkowiczami, poradzicie sobie z tym, nie ma problemu, jest bardzo czytelna. W zestawie możemy otrzymać oczywiście różną konfigurację stacji zewnętrznych, od stacji szerokich z szyfratorem i otwieraniem breloków z kamerą szerokokątną, po stację wieloabonamentową z otwieraniem też na breloki z doświetleniem diodami podczerwieni, bądź stację jednoabonamentową, gdzie nie mamy czytnika breloków i szyfratora. Dodatkową opcją jest kwestia konfiguracji monitora, bo oczywiście tak jak w przypadku Comaxa, tak i tutaj posiadamy możliwość ustawienia rejestracji zdarzeń przed naszą posesją.